Niestety o tej jednostce chorobowej, o tej żylnej chorobie zakrzepowo-zatorowej nasi pacjenci wiedzą bardzo mało, stanowczo za mało. Dowiadują się najczęściej z mediów, z takich programów jak Interwencja, Uwaga, programów szukających sensacji w medycynie, a to już za późno, bo wtedy już pacjent najczęściej nie żyje. Zakrzepica żył głębokich, czyli tworzenie się skrzepu w układzie żył głębokich, wcale tak rzadko nie występuje, a kiedy skrzep urwie się, płynie z prądem krwi do płuc, powoduje zator tętnicy płucnej, który w znacznej części przypadków kończy się niestety zgonem pacjenta. Dlatego trzeba robić wszystko, co można, aby zakrzepicy i powikłaniom zakrzepicy zapobiegać. Zakrzepica występuje w Polsce, tak się ocenia, u około 60 tysięcy osób rocznie. Około 40 tysięcy osób ma zator tętnicy płucnej. Około 30-35 tysięcy osób z tej przyczyny umiera. A więc są to dosyć duże grupy osób, które można uratować. Dlatego pacjenci powinni znać i czynniki ryzyka, które sprzyjają wystąpieniu zakrzepicy, i możliwości diagnostyki i leczenia. Niestety z tym jest źle. Obserwując naszych mieszkańców Gliwic, oddziału chirurgii, który prowadzę, coraz częściej trafiają chorzy, którzy pomimo wielu czynników ryzyka nie mieli żadnej wiedzy na temat, jak uchronić się przed wystąpieniem zakrzepicy czy zatoru tętnicy płucnej. Jakie są czynniki ryzyka? One są bardzo podobne do tych, które występują w chorobach sercowo-naczyniowych. Otyłość, unieruchomienie, zażywanie różnego rodzaju leków, które sprzyjają zakrzepicy. Również wiele czynników genetycznych sprzyja wystąpieniu zakrzepicy. A więc już rezygnacja, unikanie czynników ryzyka zmniejsza szanse na wystąpienie zakrzepicy czy zatoru tętnicy płucnej. Oczywiście, że części czynników ryzyka nie jesteśmy w stanie uniknąć. Na przykład wieku, obciążeń genetycznych, różnego rodzaju nieszczęśliwych wypadków. Natomiast jesteśmy w stanie walczyć z nadwagą, ruszać się, uprawiać sport. To w znaczący sposób chroni pacjenta przed wystąpieniem zakrzepu. Ale jeśli już u pacjenta występują objawy typu obrzęk, ból kończyny, zasinienie kończyny, należy jak najszybciej kontaktować się z lekarzem, bo niestety nie da się rozpoznać zakrzepicy, badając pacjenta palpacyjnie. Musi być wykonane badanie specjalistyczne, jakim jest badanie USG z kolorowym obrazowaniem, czyli USG Color Doppler. Tylko to badanie Potrafi w 100% potwierdzić lub wykluczyć zakrzepicę. Nawet badania laboratoryjne, takie jak D-dimer, tylko sugerują lekarzowi możliwość występowania zakrzepu. Tylko i wyłącznie dobrze wykonane dobre badanie USG potwierdza lub wyklucza zakrzepicę. Wtedy lekarz może podjąć interwencję, która jest w 100% skuteczna, o ile jest wykonana o czasie. Każde opóźnienie zwiększa ryzyko wystąpienia powikłania i możliwości zgonu na skutek zatoru tętnicy płucnej. Namawiam wszystkich pacjentów, aby badali się, aby dbali o siebie, aby stosowali prozdrowotny tryb życia, aby pamiętali o tym, że trzeba wiedzieć, jakie czynniki ryzyka sprzyjają zakrzepom. W ten sposób mogą uchronić się przed utratą życia w postaci zatoru tętnicy płucnej. Obecna chirurgia naczyniowa ma ogromne możliwości leczenia. Zdecydowana większość pacjentów leczona jest farmakologicznie. Mamy bardzo dobre leki, których znaczna część może być stosowana z powodzeniem ambulatoryjnie w domu pacjenta. Tylko przypadki najtrudniejsze, najcięższe, wtedy kiedy zakrzepica obejmuje żyły miednicy, żyły jamy brzusznej, czyli żyły biodrowe, żyłę główną dolną czy żyłę główną górną, takie przypadki powinny być leczone szpitalnie. Całą resztę pacjentów z powodzeniem można leczyć w domu pod warunkiem, że dawki leków są odpowiednie. Nie wystarczy podać lek, nawet lek, który stosuje się w tej jednostce chorobowej, ale w dawce małej. Dawkę zazwyczaj dobiera się indywidualnie dla pacjenta w zależności od wagi ciała lub ostatnio stosuje się leki doustne, bo już można zamiast leków dożylnych czy podskórnych, tak zwanych heparyn drobnocząsteczkowych, stosować leki doustne, które od kilku lat są dostępne również na polskim rynku i w 100% zastępują leki poza doustne, czyli tak zwane leki podawane podskórnie czy dożylnie.